Siemaneczko, AgraveiN, witam Was bardzo serdecznie, kochani. Mamy dosyć ciekawe wydarzenie dzisiaj, bowiem otwieram w prezencie. Jest grudzień dwa tysiące osiemnastego roku. W prezencie od Blizzarda otrzymałem trzydzieści paczek. Takie bardzo, bardzo ciekawe, bardzo, bardzo przyjemne wydarzenie, przynajmniej dla mnie, jako, jako full-time streamera. Nie zwykłem otrzymywać takie przyjemności, więc z tego miejsca serdecznie dziękuję. Dokładnie takie pakiety zimowej uczty, radosnej nam życzy, życzy Blizzard, więc i Agraveinu też Wam coś takiego pokażę na swoim kanale. No fajnie, fajnie, dziękuję ślicznie z tego miejsca. Panie, panie Blizzard, tudzież pani Blizzard, Activision Blizzard, czy Blizzard Activision, doesn't matter. Kłaniam się w pół, jest mi niezmiernie miło, że doceniacie pracę full-time streamera i dajecie moim widzom pooglądać opening sponsorowany przez Was. No to co? Od Ungoro zaczniemy, od starych paczek. <clears throat> Pyk, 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 pyk. No dobra. Double, double rare może być. Me gusta, I like it. Ungoro będzie rotowało, kochani. Jeżeli macie świadomość tego, jak e, wygląda Hearthstone, no to możliwe, że teraz ta moja wypowiedź będzie dla Was nudna, ale e, dla osób, które nie wiedzą, Hearthstone jest już z, z grą, grą wymyśloną, można powiedzieć, tak? Już nie będzie więcej w Hearthstone'ie, nie będzie więcej w Hearthstone'ie jakichś drastycznych zmian, podejrzewam. E, otóż e, sezon standardowy trwa dwa lata i każdy nowy dodatek e, roku rotuje dwa lata wstecz. Czytajmy, w dwa tysiące dziewiętnastym roku wylotuje, wyrotuje nam właśnie, e, wyrotuje nam dodatki z dwa tysiące siedemnastego roku. A w dwa tysiące siedemnastym roku w pierwszym wyszło Ungoro. Później wyszły, e, wyszły, e, wyszedł Lich King, jak ja to mówię, tak? Knights of the Frozen Throne. Następnie Koboldy, e, Podziemie Koboldów. I te trzy dodatki stracimy w pierwszym, pierwszym dodatkiem nowego roku. I zawsze tak będzie wyglądało, że trzy dodatki wstecz, trzy dodatki wstecz, trzy dodatki wstecz. Całkiem fajnie to wymyślili. Jest, jest, jest to czytelne. <clears throat> Dwa lata, dwa lata rotują. Oczywiście standard zmienia się i wszystkie inne karty przechodzą do Wilda, tudzież dla, dla, dla co po niektórych tak zwanego śmietnika. Nie bez powodu użyłem takiego słowa. <laughs> Nie bez powodu użyłem takiego słowa, bo słuchajcie, w Wildzie jest bardzo trudno zbalansować te wszystkie karty. Dzieją się kosmiczne rzeczy i też warto zaznaczyć, że w samym Wildzie ja spędziłem bardzo dużo czasu.
Ładna paczuszka. E, I już nie chcę w nim, w nim spędzać tego czasu. Jest to, jest to format, który nie jest wspierany przez Blizzarda. Obiecywali jakieś turnieje, obiecywali, że dużo będzie się działo w tym Wildzie, ale jest to bardzo trudno zbalansować, więc nie dziwię się. E, więc te karty, które teraz otwieram, lada moment zamienią się u mnie w, w, tym, w tym wypadku w Dust. Unite the Murlocs. Nieźle. Więc mamy jednego epika i jedną legendę przy na razie sześciu paczkach, więc całkiem nieźle. Pamiętajcie też o tym, że w Hearthstone'ie przy openingach jest tak zwany P T Timer. P T Timer, który mówi, że dwadzieścia paczek, średnio tak oczywiście, dwadzieścia paczek otwartych z danego, z danego um, dodatku, nieprzerwane innymi oczywiście, powinny dać wam legendę. Mówię powinny, bo gwarancja jest prawdopodobnie na czterdziestu paczkach, z czego około dwudziestu, z tego co liczyliśmy, daje, daje legendę. E, przynajmniej raz na dziesięć paczek powinien, powinien być epic. Uuu. Z doświadczenia wnoszę, że jest tego nawet więcej. Więc możecie sobie oczywiście różne openingi poglądać i wyrobić sobie swoje własne zdanie na ten temat. Jednak ja uważam, że, mm, że to rzeczywiście tak na dwadzieścia, na dwadzieścia paczek powinno być, powinna być ta jedna legenda. Też nie pamiętam, jaki jest tutaj P T Timer dla moich dodatków, tamtych starych. Kompletnie nie pamiętam. Wiem, że w, w The Frozen Throne mam, mam, mam chyba wszystkie legendy, więc teraz już łowię tylko złote. Może jednej mi brakuje. Eee, no, trzeba mieć świadomość tego, że, że różnie z tym jest. Ale fajnie, że, że, że wprowadzili nam taką, takie właśnie te, te P T timery, bo wtedy mamy pewność, że będąc bardzo nieszczęśliwym graczem, zawsze tę legendę mieć będziemy. A tutaj akurat przeciętny, przeciętny Frozen Throne. Fajnie byłoby polować na złote karty, ale ostatnio, ostatnio z tym złotym, z tym złotym to tak trochę poszedłem, poszedłem na bakier, bo, bo złote karty zacząłem pyłować. <laughs> Za, zaczęło brakować dustu. No dobrze, przechodzimy do, do koboldów. U, Jailor, grywalna karta, fajnie. Katakumby i koboldy. Nic nie dajecie, tak? No dobrze. Ze spacją możecie szybciej otwierać oczywiście. Mamy epi-, epicką kartę. Którą jest Grand Archivist. Kiedyś grał bardzo mocno, obecnie nie ma, nie ma, nie ma najmniejszego sensu. E, był taki dosyć mocny druid, który z niego, z niego korzystał. Mm. Pozdrowienia dla Ultimate Infestation. No i co ciekawe, kochani, w dniu, w którym nagrywam ten, ten film, e, nastąpiło bardzo wiekopomne wręcz wydarzenie, więc też trzeba je, je upamiętnić. Otóż, e, moi mili najmilsi, druid dostał nerfa, ale nie tylko. dziewiętnastego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku wszedł patch, który zmienił nam tę kartę.
Nareszcie. Druid co najmniej ze trzy lata wstecz powinien być, być, być yy, yy, nerfiony. Ten Wild Growth i Nourish to naprawdę... Umiejętność grania druidem najczęściej kończyła się w tym, czy w drugiej turze rzucałeś Wild Growtha, tak? No nie, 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 jeszcze raz, nie, druga tura Wild Growth. E, już będzie w trzecią. <laughs> Dostał też oczywiście level up, w pierdziel dostały Saronity, Leeching Poison, to jest odpowiedź na Kingsbane'a, tutaj jest odpowiedź na, na, um, na Shudderwocka, szamana. Fajnie. Cieszę się, że coś takiego wyszło. Fajnie, że, że Blizzard zajmuje się nerfami. Kiedyś nam tego bardzo brakowało. Nie umieszcza to faktu, że w tym wypadku w kategoriach kart Druida co najmniej trzy lata spóźnione, w kategoriach kart Paladyna, tudzież od Paladyna, Saronit Chain Ganga jakieś osiem miesięcy spóźnienia, ale dobrze, że się dzieje. Nigdy nie zapomnę Blizzardowi ponad sześciu miesięcy wygrywania gier Yogg-Saronem na turniejach o bardzo dużej rangi. Więc tam też musieliśmy poczekać na to, żeby znerfili karty, ale dobrze, że coś nerfią. Okej. Yogg-Saron dla osób niewtajemniczonych jest to karta, która jest najbardziej losową kartą w grach karcianych ever, jaką kiedykolwiek widziałem. Po prostu potrafi ci wygrać przegraną grę. Czyli masz dużo szczęścia. Okej, epicka karta. Na start, na koniec już tych, tego, tego dodatku, no czyli dostaliśmy do Spiteful Summonera yy, zestaw epików. Okej. Grand Archivista yy, ze Spiteful Summonerem. Całkiem, całkiem dobrze. Okej. Nie było legendy. Nie było legendy w Koboldach. Tak samo też w krainie Lich Kinga. Pyk, pyk. No słabiuchno, halo. Darowanemu koniowi się nie zagląda w oczy. Tudzież w zęby. Tudzież w kopyta. <laughs> Kochani, jedno, jednego jestem pewien. Naprawdę kopnęło mnie wyróżnienie. Czuję się naprawdę bardzo szczęśliwym streamerem, że dostałem po prostu od Blizzarda poprzez ręce community managera, tutaj pozdrowienia dla Prokara, kawał dobrej roboty chłopak wykonuje. Community challenge'ując nam nasze, nasze, nasze polskie community, <laughs> tudzież menedżerując. E, właśnie tutaj przez ręce Michała trafiła do mnie, e, trafił do mnie kodzik na to wszystko. Bardzo fajnie. Blizzard nigdy wcześniej mi jako full-time streamerowi, bo pracuję już w tym zawodzie ponad dwa i pół roku, nie podarował jakiś, jakiś, jakiś paczek. Zawsze, zawsze byliśmy gdzieś tam omijani. Chociaż też większość dużych streamerów też nie, nie otrzymywała tych, tych paczek, zawsze sobie kupowaliśmy sami. Bardzo to miłe ze strony Blizzarda. Jeszcze raz z tego miejsca dziękuję. Okej. A dla Was, kochani, druga legenda. trzydzieści paczek, dwie legendy, no to już moje słowa się potwierdziły, no nie? Na dwadzieścia paczek dziesięć, yy, jedna legenda powinna być, ale nie. Bo pamiętajcie, że jest P T Timer do dodatku, tak? czterdzieści paczek e, klasycznych, czterdzieści paczek z danego dodatku gwarantuję Wam legendę. dwadzieścia według mnie powinno być tak średnio, jeżeli nie jesteście szczęś-, nieszczęśliwymi graczami. E, Toki, no jest to legenda totalnie niegrywalna, ale zawsze coś.
Zresztą grywalne legendy wszystkie mam chyba, tak? Więc tutaj nie ma się co jarać, że wow, utworzyłeś jakąś bombę, będziesz nagle nią grał. Ja tam pokażę moją kolekcję. Mm. Tutaj też dla osób oglądających tylko YouTube'a, bo przecież każdego dnia streamuję na Twitchu i jestem zobowiązany złożyć tutaj wytłumaczenie dla widzów YouTuberowych. Po prostu YouTube za mało, za mało daje nam, mi, mi, mi jako full-time streamerowi możliwości, dlatego skupiłem swój, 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 swój czas na, na rozwijaniu Twitcha, tak? Ale tutaj z pozdrowieniami dla, dla, dla serii Laboratorium Hearthstone, bowiem razem z tym openingiem mam dla Was mały bonus przygotowany. Malutki bonus. <clears throat> Czytajmy po prostu, ten kanał będzie oczywiście cały czas rozwijany, coś, wszystko będzie się tutaj działo, ale nie, nie, tak, jak, nie tak jak planowałem, tak? Nie tak aktywnie. Miejmy, miejmy na uwadze to, że e, po prostu YouTube jest u mnie na drugim, jeżeli nawet nie na trzecim miejscu. Na pierwszym oczywiście Twitch. Zapraszam Was serdecznie na moje Twitchowe eskapady praktycznie każdego dnia jestem online. Widujemy się dosyć często. Więc jak tęsknicie, to, to widzimy się na Twitchu. <laughs> Okej, nawet na żywo, no nie? Filmiki filmikami, a na żywo też można sobie zobaczyć filmiki, no nie? Nawet cofnąć można. Wejść w dział filmy na Twitchu przez trzy ostatnie miesiące pokazuje się, pokazują się wszystkie filmy danego streamera. Wiecie, o czym mówię, no nie? No wiecie, a jak nie, to już wam pokazuję. To jest mój kanał, na którym mam trzydzieści jeden tysięcy followów. Akurat właśnie teraz dla was streamuję, więc uwaga, streamcepcja. I tutaj w dziale filmy macie bezpośrednio wszystkie moje filmy, które, które nagrywam. Więc taki macie swój YouTube. Niektórzy nawet nie wiedzą o tym, że tak to działa. Co więcej, nawet z tej transmisji, która teraz jest, możecie sobie cofnąć, co, co, co wcześniej mówiłem, co wcześniej się działo na streamie. Bardzo, bardzo ciekawa opcja. Zachęcam ludzi do zapoznawania się z serwisami, które podobno znają. Po prostu dział filmy. Oczywiście nie omieszkajcie zostawić, zostawić followa na Twitchu, jak również subskrypcję, jeżeli chcecie oglądać moje, moje e, filmy tam raz, dwa razy w miesiącu na, na samym YouTubie. <laughs> Okej, no i bonus obiecany. Bardzo ładny opening. Na trzydzieści paczek, dwie legendy, siedem epików. Jestem, jestem zachwycony, naprawdę zadowolony bardzo z tego, z tego openingu. I teraz tak, tutaj parę komend, oczywiście już podczas serii Laboratorium Hearthstone uczyłem was, was tych komend, więc jak denerwuję was, że tutaj macie jakieś nieprzeczytane wiadomości, po prostu wpisujcie new w wersji polskiej nowe e, i, i szybko można odhaczyć. <clears throat> Ale w tym momencie pokażę wam moją kolekcję, uwaga, uwaga, złotych kart. Bowiem, tak jak wspomniałem wcześniej, będę poszukiwał dustu, nie kupowałem nowych paczek w, w nowym, w nowym dodatku, więc na razie zenchantujmy te ekstra karty. I po wpisaniu golden albo złote wyświetlają wam, wam się wszystkie złote karty, przy czym tutaj też są karty z, yy, Z podstawowego setu, no nie? Uncraftable tak zwane. No i z tych złotych kart będę palił według mnie niegrywalne karty, gdzie wcześniej, mm, gdzie wcześniej e, przytrzymywałem e, ten dust i w żaden sposób z niego nie korzystałem, tak? Szkoda, że Ancient of Lore nie, nie spróbowałem wtedy, kiedy, kiedy, kiedy by, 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 była, była pora, no ale już niegrywalne. E, są pewne decyzje, które musimy podjąć w naszym życiu gamera, że jednak nie inwestujemy hajsu albo inwestujemy go mniej. No i to jest ten moment, w którym, w którym ja jako full-time streamer muszę powiedzieć, że raczej mało będę e, inwestował e, prywatnego hajsu z, na, e, na, na tę grę, no bo oczywiście jak ktoś da bezpośrednio donata, Agra, łap pięćdziesiąt złotych, kup sobie panie paczków kilogram. No to wtedy jestem zobowiązany kupić te paczki, tak? Albo Blizzard da mi jakiś kodzik i powie, o Agra, dobra robota, cieszymy się, że jesteś full-time streamerem i streamujesz naszą grę, masz tutaj trzydzieści paczek, no nie? No to wtedy po prostu nie kupuję <laughs> tych paczek, tak? No i tak też jest. <laughs> Tak też, tak też jest. E, więc no, ja będę podejmował ciężkie decyzje. Czytajmy, będę operował moją kolekcją złotych kart. Więc zobaczcie, co się dzieje. Emeris. Legend się nie pyłuje. Szczególnie złotych. No nie, nie zgodzę się. Akurat w tym wypadku mam darmową legendę, jaką tylko chcę. Ta karta jest totalnie niegrywalna. Wielu streamerów starało się jakoś tam pograć, czy nie, czy, czy tak. Oczywiście, jak teraz go spyłuję, to ten Amaris może do mnie znowu wrócić. Tak, bo jak nie będę go miał w żadnej wersji, to, to trafi do mnie albo zwykły, albo złoty. Ale i tak, i tak uważam, że warto się tej karty pozbyć. Kiedyś nawet miałem złotego King Crusha. Dwa razy i raz go spyliłem, a teraz King Crush gra. Pozdrowienia dla, dla Fratle Hunterów. No ciekawie, ciekawie się to zapowiada, powiem szczerze. Okej, Archmage Antonidas grywalny oczywiście, to też takie niby, niby, że nie, niby, że tak. Oczywiście, jeżeli będę którejś karty potrzebował, to sobie ją stworzę, ale w tym wypadku sto dustu drogą nie chodzi. Ojojoj, tutaj te, Jailor był, był chyba drugi, bo już dwóch miałem złotych. Hydrologistka nawet spoko grała. Zobaczcie zawsze, że tutaj też może wam się znaleźć jakiś dodatkowy dust, no nie? Bo ja teraz przeglądam tylko standardowe karty. Wam pokażę całą kolekcję, to, to, to będzie, będzie w czym wybierać. Gram w tę grę od dwa tysiące trzynastego roku, od kwietnia. Ehm, przepraszam, od grudnia. W kwietniu chyba dwa tysiące czternastego miała oficjalną premierę, więc wiecie, jak to jest. <clears throat> Tutaj też po prostu free dust. Darmowa legenda, jaką tylko chcę. Pozdro. Niegrywalna kompletnie karta. Trochę tych legend jest, trochę tych e, złotych kart jest, troszkę się nazbierało przez te lata. Ale oczywiście można zarządzać swoją kolekcją tak, żeby nic nie wydawać, no nie? Cost one less for each spell you've cast this game.
For each spell. Nie, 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 nie chodzi o wartość spella. Aha. Jasne, to nie jest Shirvalla. To nie jest Shirvalla. No tak, wszystko jasne. Tutaj tylko tak na szybko przejrzę. Zobaczcie, ile tych goldenów, ale zrobimy golden legendary. Jest przez tyle lat uzbieranych. Dużo popaliłem też niektórych, więc aż tak bardzo nie ma. Aż tak wiele ich nie ma. Z All Cards, pamiętam, jak tworzyłem Patchesa. Żałuję, że go nie, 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 nie spróbowałem. Na razie nie będę sobie palił mojego, mojego Wilda, bo może kiedyś wrócę do tego Wilda. Tutaj też jest raczej pył. Illidan nigdy nie był grywalny przez, przez wszystko, przez wszystkie mety. W jednej mecie, może tam jakieś przez dwa tygodnie był, był Illidan Stormrage. Pamiętam, sam, sam tworzyłem takiego Warlocka na Illidanie, ale no, no, no nie, no nie. Deathwing, Y'Shaarj, oj ci Old Godsowie. W ogóle nawet, nawet już nie wspomnę o Yogg-Saronie, tak? Którego robiłem złotego, zwykłego, niezwykłego i tak dalej, i tak dalej. Ona, ona jest w ogóle kompletnie niegrywalna. Więc tutaj akurat od razu poczynię, poczynię ruchy. Znaczy niby była, ale już teraz, teraz totalnie nie ma sensu. Halazil może grać, Barnes, to były piękne czasy. Były naprawdę piękne cza- czasy. Legendary, więc to są wszystkie moje legendy, jeżeli chodzi o Wilda i oczywiście ten wredny mędziok. Cztery razy go disenchantowałem, dwa razy w wersji złotej był. Mm, nie, raz w wersji złotej, trzy razy w wersji zwykłej. Przed drugą wersją złotą się obroniłem. Nienawidzę tej karty. To jest karta, która pokazuje, jak nie powinny być projektowane karcianki. I na razie ją zostawiam. <laughs> Czasami moi widzowie lubią mnie trollować, żeby stworzyć deki z Yogg-Saronem. <laughs> O, Mekatun, bojku, ile tutaj przyjemności jest. Zobaczcie Katuna w wersji mechowej i Katuna w wersji zwykłej. Ojejku, pamiętacie Katun deki? Ależ to było piękne. Och, no kupa historii. Słuchajcie, Hearthstone jest karcianką, która, która jest już nam znajoma, wiemy o co, o, czego mamy się spodziewać po tym Hearthstone'ie i uważam, że takiego Hearthstone'a, jakiego mamy teraz obecnie, jeżeli chcecie w niego grać, trzeba zaakceptować. On się nie zmieni. On się raczej nie zmieni. Dlaczego? No bo przecież dobrze wiemy, że dobrze wiemy, że e, drużynę, która wygrywa, się nie zdejmuje z boiska, tak? Zarabia pieniążki? Zarabia. Hajs się zgadza Blizzardowi, Activision Blizzardowi? Zgadza się. Więc będziemy mieli takiego Hearthstone'a, jakiego mamy. Nawet powiem szczerze, bardziej dopieszczonego, bo ukłon w stronę na przykład streamerów poczyniony. Bardzo dziękuję, zauważyłem. E, ukłon w stronę e, graczy, różne, mm, różne e, darmowe paczki, jakieś akcje promocyjne, nie akcje promocyjne, no tego było mnóstwo. Poczyniony. Praktycznie przed każdym dodatkiem można za free coś przycebularzyć. Wystarczy się zalogować, dostajesz cztery paczki, sześć paczek, to, tamto, to, tamto i tak dalej, i tak dalej. Po prostu śledźcie mój fanpage, jeżeli, jeżeli chcecie być na bieżąco informowani, albo po prostu social media Blizzarda.
E, więc fajnie, fajnie, że, że, że Blizzard tak to rozwija. Ja będę w tego Hearthstone'a grał, bardzo mi się przyjemnie w niego gra. Jeden dodatek jest lepszy, jeden dodatek jest gorszy. W obecnej mecie wyszedł, wyszedł, wyszła rozróba Rastakana, Boomsday Project kompletnie do mnie nie trafił, tutaj się źle bawiłem, tutaj się bawię wyśmienicie, dodatek oceniam na dziesięć na dziesięć, gdzie tutaj dałbym maksymalnie trójkę. Więc no, no właśnie, widzicie, tak bipolarnie troszkę z tym Hearthstone'em, ale taki właśnie Hearthstone jest. I tak, i tak, prędzej czy później będziemy do niego wracać. <laughs> Tak mi się wydaje. Inwestowanie pieniędzy w niego również, również się wam nie zwróci, po prostu płacicie za przyjemność gry. Ja takiego Hearthstone'a w stu procentach akceptuję i polecam wam również e, zmienić, zmienić podejście do tej karcianki. Oczywiście R N G wkurza, nie grajcie, ale kończąc ten opening i później bonusową opowieść na temat, na temat Hearthstone'a i zarządzania kolekcją, to powiem tylko jedno. Dobrze, że jesteś Hearthstone. Miło jest grać w karciankę, która jest stabilna i wiemy, czego możemy się spodziewać. Dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnych filmach, no i oczywiście na live'ach na Twitchu. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć, cześć.